Popadając w depresję, wciąż o niej myślę, nigdy nie zapomnę. Właśnie teraz zdaję sobie sprawę, że chcę cofnąć czas. Chcę wrócić do czasów, kiedy mogłam z nią być. Następna historia z gorzkim smakiem łez. Po upadku lekami przeciwbólowymi moje przeznaczenie przepadło. Mam szacunek do dobrych zasad. Już nie wrócę. Mam szacunek do dobrych zasad. Już nie wrócę. Błagam tylko, kochaj mnie. W wizji, jaki to uczyniłaś, nigdy nie traktowałam twojego uczucia jak kontrakt, nie chcę twoich pieniędzy. Skarbie, zrobiłam wszystko, by cofnąć czas. Jednak nie mogę, uciekam w pisanie. Moja dusza odeszła z tobą. Do nieba, czuję się umarła. Słyszę jej oporowy głos w moich uszach. Pogodzić się, że już nigdy nie zostaniemy żonami. Teraz ja muszę przejąć twoje obowiązki, ponieważ jestem ci to winna. Wiedz, że nigdy nie przetrwam bez ciebie. Never sing my Never sing my Never sing my Pragnęłyśmy odrobiny miłości kobiety, która pokocha nas. Tak się stało, pokochałam cię, ty pokochałaś mnie. Teraz moja dusza jest połączona z twoim sercem. Kochanie, podłe życie zmusiło mnie, żebym się już poddała. Tak wijam uciekam w pisanie. Słowa ukoją mój porycz w mym sercu. Pozostaną po tobie złamania i blizny. Moja dusza odeszła z tobą do nieba, tak teraz wiem, do kogo należę, do ciebie. Pogodzić się, że już nigdy nie pozostaniemy żonami. Teraz ja muszę przejąć twoje obowiązki, ponieważ jestem ci to winna. Wiedz, że nigdy nie przetrwam bez ciebie. Never sing my Never sing my Never sing my Jesteś żywa, tylko wizja. Twoje imię ciągle jest zapisane w moim sercu. Jestem tylko ciałem, kośćmi, bez serca, bez życia, bez ciebie. Never sing my Never sing my Never sing my Never sing my.